Zanim zaczniesz korzystać z lewarowanych kontraktów na warszawskiej giełdzie, no to musisz najpierw uzyskać do nich dostęp. No a to wcale nie jest takie oczywiste, bo informacji na ten temat w sieci jest jak na lekarstwo. Na szczęście mam dla Ciebie pigułkę wiedzy dokładnie na ten temat. Zaczynamy! Witam Cię w kolejnej, w dziewiątej już lekcji naszej serii Z dźwignią na G P W, którą przygotowujemy dla Ciebie we współpracy z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Wiesz już mniej więcej, jak działają kontrakty terminowe, w jaki sposób te transakcje na kontraktach są zabezpieczane, no i też jakie cechy warto byłoby posiadać, by z powodzeniem korzystać z kontraktów terminowych futures. No i na pewno, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że na pamięć znasz już ostrzeżenie o wysokim ryzyku inwestycyjnym, jakie się wiąże z otwieraniem pozycji właśnie za pomocą lewarowanych instrumentów pochodnych. No i wiesz, że futuresy nie są produktem odpowiednim dla każdego uczestnika rynku. Skoro podstawy mamy za sobą, no to nadszedł czas na otwarcie pierwszych pozycji za pomocą futuresów. No właśnie, tylko jak to zrobić? Zakładam, że skoro interesujesz się kontraktami terminowymi, no to nie należysz do grona osób, które jeszcze nigdy wcześniej nie miały jakiegokolwiek rachunku maklerskiego. A jeżeli tak jest, jeżeli jesteś osobą, która chce zacząć swoją przygodę od kontraktów futures, no to zastanów się jeszcze raz, czy futuresy rzeczywiście będą tym odpowiednim instrumentem na sam początek przygody z giełdą. Natomiast do korzystania z kontraktów terminowych notowanych na warszawskiej giełdzie będziesz potrzebował czy potrzebowała właśnie standardowego konta maklerskiego, z którego dotychczas korzystałeś, korzystałaś zapewne głównie do transakcji akcjami spółek giełdowych, ewentualnie może od czasu do czasu mm, jakichś certyfikatów czy funduszy notowanych na giełdzie. No właśnie, ale po zalogowaniu się na naszą platformę albo na aplikację mobilną, którą mamy od domu maklerskiego, w którym mamy konto, okazuje się, że gdy chcemy otworzyć jakąś pozycję z wykorzystaniem futuresów, no to albo w ogóle nie możemy ich wyszukać, na przykład po symbolu F W dwadzieścia wpisujemy, no i nie dzieje się nic, nic się nie pokazuje, albo pojawia się komunikat, gdy coś nam już wyskoczy, pojawia się komunikat, że nie możemy zawierać transakcji na instrumencie tego typu. No i dlaczego tak jest? Skąd to się bierze? Bo transakcje z wykorzystaniem kontraktów terminowych są rozliczane w inny sposób niż na przykład te na akcje spółek giełdowych, na akcje E T M, na akcje, na jednostki E T F-ów czy na certyfikaty strukturyzowane. Chociaż w każdym z przypadków tym rozliczeniem zajmuje się ta sama instytucja, jest to K D P W, czyli Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. No i oprócz tego futuresy i opcje są instrumentami lewarowanymi. Dlatego też nasz dom maklerski może wymagać od nas dodatkowego zapewnienia, że jesteśmy świadomi ryzyka związanego ze spekulacją z wykorzystaniem dźwigni finansowej.
Zacznijmy od tego, że większość domów maklerskich oferuje nam właśnie także dostęp do kontraktów terminowych z G P W. Jeżeli mamy wątpliwości, czy nasz dom maklerski należy do tej grupy, no to najłatwiej będzie wpisać w wyszukiwarce nazwę tego domu maklerskiego z dopiskiem kontrakty terminowe, albo po prostu zadzwonić na infolinię, czy zapytać na czacie. Część biur maklerskich będzie wymagała od nas podpisania aneksu do umowy o świadczenie usług inwestycyjnych, usług maklerskich, w którym zapewnimy, że jesteśmy świadomi ryzyka utraty kapitału, a nawet poniesienia strat, które będą wyższe niż nasz depozyt podczas korzystania z futuresów i opcji. Dom maklerski może też wymagać od nas wypełnienia po raz kolejny ankiety dotyczącej profilu inwestora, czyli tej potocznie nazywanej ankietą MiFID dwa. No a dzieje się tak po to, żeby upewnić się, czy mamy wystarczającą wiedzę do korzystania z kontraktów terminowych. Jeśli dotychczas ignorowaliśmy tę ankietę, bo mogliśmy, i jej po prostu nie wypełniliśmy, no to dla naszego domu maklerskiego takie coś jest równoznaczne z tym, że nie odpowiedzieliśmy na żadne z pytań. Czyli efekt jest dokładnie taki sam, jak gdybyśmy wypełnili tę ankietę, udzielając samych złych odpowiedzi, czyli dla naszego domu maklerskiego oznacza to, że nie mamy kompletnie żadnego pojęcia o rynku. Dlatego też w niektórych domach maklerskich może się okazać, że nawet nie będziemy mogli złożyć wniosku o dostęp do kontraktów terminowych, nawet one nam się nie będą wyświetlać na naszej platformie, jeżeli wcześniej nie wypełnimy ankiety MiFID dwa albo udzielimy po prostu niepoprawnych odpowiedzi. Dokładnie jedna i druga sytuacja są równoznaczne. W różnych domach maklerskich oczywiście trafimy na różne pytania. E, może podam kilka przykładowych, które w tych ankietach dotyczą akurat kontraktów, e, futures. No i na przykład wybierz trzy prawidłowe odpowiedzi. Kupując kontrakt terminowy albo wystawiając opcję, należy liczyć się z tym, że wartość poniesionej straty może przekroczyć wartość depozytu początkowego. Druga. Do wystawienia opcji niezbędne jest wniesienie depozytu zabezpieczającego. Biuro maklerskie, dom maklerski nie może zamknąć pozycji w instrumentach pochodnych rachunku klienta, jeżeli klient nie złożył odpowiedniego zlecenia. Kolejne. Złożenie zlecenia sprzedaży kontraktu terminowego możliwe jest wyłącznie w przypadku posiadania tego instrumentu na rachunku. I ostatnie. Akcje mogą być instrumentem bazowym dla instrumentu pochodnego. Kolejne pytanie z innego domu maklerskiego. Które z niżej wymienionych instrumentów, które z niżej wymienionych instrumentów finansowych charakteryzują się wykorzystaniem dźwigni finansowej? Akcje, obligacje, kontrakty terminowe, opcje, pary walutowe, kontrakty na różnice kursowe, tytuły uczestnictwa funduszy inwestycyjnych otwartych. Nie wiem. I ostatnie, też z innego domu maklerskiego. Jeśli inwestor posiada otwartą pozycję krótką na parze walutowej euro-dolar i kurs euro-U S D rośnie, wówczas inwestor zarabia, traci, żadne z powyższych albo nie wiem.
No właśnie. No, jak widzisz, te pytania są bardzo podstawowe, nie ma tutaj nic trudnego. Natomiast jeśli nie jesteś pewny albo pewna co do odpowiedzi, no to chyba jest odpowiedni czas na to, żeby wrócić do poprzednich odcinków z dźwignią, z dźwignią na G P W, bo jeżeli odpowiedziałeś, odpowiedziałaś źle albo nie masz pojęcia, e, od razu mówię, że odpowiedzi nie wiem, e, z tych poprzednich pytań, e, nie są zbytnio pożądane. No to nie jest może dobry moment na to, żeby zastanawiać się nad lewarowanymi kontraktami. I jak wcześniej wspomniałem, rozliczenie kontraktów terminowych na giełdzie papierów wartościowych odbywa się na trochę innych zasadach niż na przykład w przypadku akcji, bo akcje czy fundusze notowane na giełdzie, czy certyfikaty są rozliczane na zasadach T plus dwa, czyli w ciągu dwóch sesji od dnia przyjęcia zlecenia. Natomiast kontrakty terminowe, opcje są rozliczane codziennie po każdej sesji, czyli na zasadach T plus zero. W obu przypadkach będzie się tym zajmowała dokładnie ta sama instytucja, czyli wspomniany już przeze mnie wcześniej K D P W. Natomiast w przypadku futuresów i opcji musimy posiadać odpowiedni depozyt zabezpieczający i musimy utrzymywać go na poziomie, który pozwoli nam zachować otwartą pozycję pomiędzy kolejnymi sesjami. Jeżeli nie wiesz, jak jest depozyt wstępny czy depozyt zabezpieczający wyliczany, na jakich zasadach to działa, to zachęcam Cię do powrotu do drugiej lekcji kursu z dźwignią na G P W, gdzie tam tłumaczyłem, jak to mniej więcej, e, działa. A właśnie do tych depozytów potrzebujemy indywidualnego konta rozliczeniowego, które będzie prowadzić dla nas właśnie Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. I żeby móc korzystać z instrumentów pochodnych na G P W i żeby K D P W w ogóle mogło nam otworzyć ten, to konto rozliczeniowe, no to musimy posiadać tak zwany N K K, czyli numer klasyfikacyjny klienta. I wniosek o przyznanie N K K jest darmowy i możemy go złożyć z poziomu naszego domu maklerskiego. Natomiast tutaj procedura, jak to dokładnie wygląda, może się różnić w zależności od tego, gdzie mamy rachunek. Natomiast w większości biur maklerskich można to załatwić, wypełniając formularz, e, online, a K D P W ma tydzień na przyznanie nam naszego numeru klasyfikacyjnego klienta. No i gdy już taki N K K zostanie nam przyznany, no to możemy korzystać z niego na różnych rachunkach maklerskich, w różnych domach maklerskich. Nie musimy wyrabiać go ponownie, jeżeli będziemy zakładać konto w innym biurze albo jeżeli mamy, mm, kilka rachunków, s-, na których będziemy korzystać z instrumentów, e, pochodnych, bo jeden N K K jest przypisany do jednego naszego osobistego konta, e, zabezpieczeń. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie interesujący, no i oczywiście wartościowy. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę, no i subskrybuj kanał FXMAG, o ile jeszcze tego nie robisz. Przypominam, że w sprzedaży jest dwudzieste czwarte wydanie naszego magazynu, magazynu drukowanego dla inwestorów. Nasz kwartalnik możesz też kupić w prenumeracie. Roczna prenumerata oczywiście zawiera cztery wydania magazynu FXMAG Inwestor.
do czego szczególnie zachęcam, bo jest taniej, no i korzystniej, wygodniej i wiele, wiele, wiele innych superlatyw mógłbym tutaj jeszcze wymieniać, ale wspomnę o naszym flagowym projekcie, o projekcie Akademia Inwestora, który jest rocznym projektem edukacyjnym, który składa się z pięćdziesięciu dwóch cotygodniowych lekcji, a harmonogram naszego szkolenia, spis lekcji jest podany niżej. Z każdym sprzedanym egzemplarzem cena rośnie o jeden złoty, zaczynała się od czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, natomiast do ceny godziwej jeszcze jej daleko. A teraz jesteśmy mniej więcej na półmetku naszej Akademii Inwestora, a dostęp do tych materiałów oczywiście jest dla Ciebie wieczysty, więc w żaden sposób nie wygaśnie za jakiś czas. Można do tej lekcji wracać, można kolejne lekcje robić całkowicie niezgodnie z ich kolejnością. Tutaj każdy ma pełną dowolność, więc szczerze zachęcam, zwłaszcza że z kodem rabatowym WIEDZA, czy Akademia Inwestora, czy prenumerata naszego magazynu dla Ciebie będzie dwudzieści, dwadzieścia, o dwadzieścia procent tańsza od ceny, którą widzisz tutaj chociażby. No i widzimy się w kolejnym odcinku kursu z dźwignią na G P W. Do zobaczenia.